I tutaj chciałabym powiedzieć o metabolizmie, bo możemy sobie dużo mówić o tym, co zjadamy, ale ostatecznie nie chodzi o to, co zjadamy, tylko znacznie bardziej istotne jest to, jak my trawimy to, co spożywamy. A wszyscy trawimy różnie, tak? Ktoś zje ciężki posiłek i nie odczuje żadnych dolegliwości. Ktoś zje ciężki posiłek i będzie miał bóle w nadbrzuszu, w podżebrzu, prawda, wątroba, pęcherzyk żółciowy będą wydzielały żółć, żeby to wszystko zemulgować. Komuś się uda, a u kogoś pojawią się dolegliwości, a u kogoś dojdzie do zatkania na przykład przewodu żółciowego wspólnego przez kamień obecny w pęcherzyku. I takie osoby wtedy wiedzą, że nie mogą jeść tłustych pokarmów, unikają ich i pytają swoich towarzyszy, jak możesz jeść takie tłuste rzeczy, przecież to jest ciężkie. Otóż nie dla każdego i wszystko zależy od tego, jak trawimy. Oczywiście samo pojęcie metabolizmu wywodzi się z medycyny zachodniej i oznacza całokształt przemian i zjawisk, które zachodzą w komórkach żywych i jednocześnie są podstawą wszelkiej aktywności biologicznej tychże komórek. Także jeżeli komórka otrzymuje substancje energetyczne, procesy metaboliczne zachodzą w niej sprawnie i sprawnie zachodzi także wydalanie szkodliwych produktów metabolizmu, to te komórki są zdrowe, żyją przez określony, zadany im czas, a później umierają drogą apoptozy, są fagocytowane i nie mamy zaburzeń w tkance. Jeżeli problemy na szlakach metabolicznych się pojawiają, albo komórka nie jest dobrze odżywiana, albo nie metabolizuje dobrze, nie wydala dobrze, bo oczywiście wszystkie problemy, mówimy, zaczynają się od poziomu komórkowego, prawda? Nie choruje od razu cała tkanka, chorują poszczególne komórki danej tkanki. Jak jest ich więcej niż połowa, no to już zauważalne mamy zmiany w tkance. No i wtedy mogą się dziać różne rzeczy, czyli te wszystkie historie plus tkanka, minus tkanka, przerosty, nowotworzenia i to wszystko jest po prostu metabolizm komórkowy, który nie działa dobrze. Komórka nie jest niszczona właściwie, zamiast apoptozy mamy nekrozę albo niekontrolowany rozrost, to wszystko się namnaża i niszczy nam później tkanki. Bardzo, sprawa bardzo taka głęboka, zawiła, w medycynie chińskiej sprości. W medycynie chińskiej nie mówimy o szlakach metabolicznych, zresztą Chińczycy nie mieli pojęcia o istnieniu komórek, nie dzielili naszego ciała na komórki, tkanki, narządy, układy narządów i w końcu cały organizm. Po prostu stwierdzili, że jest coś takiego jak metabolizm, on odpowiada za tworzenie energii odżywczej. Energię odżywczą tworzymy z powietrza i z pożywienia. Z chińskiego na nasze przyjmujemy pokarm, jeżeli oddychamy, to procesy, które zachodzą w komórkach, są procesami tlenowymi i dostarczają więcej energii. I za cały metabolizm odpowiada element ziemi wraz z należącymi do niego narządami, takimi jak śledziona i żołądek.
I ważne jest to, bo mówiłam, że wszyscy trawimy różnie. Nasz metabolizm jest różnie sprawny. Niektórzy mówią, że prawda, tam ktoś nie trawi laktozy, ktoś inny ma problemy z metabolizmem glukozy, które pojawiają się w jakimś określonym czasie. A ktoś ma choroby genetyczne, tak, fenyloketonuria czy cokolwiek innego, co nie pozwala metabolizować określonych substancji. To jest uwarunkowane genetycznie, tak? W przypadku chorób genetycznych, które są obecne od dziecka, widzimy to wyraźnie. W przypadku chorób pojawiających się później nie aż tak wyraźnie, dlatego że ogromną rolę odgrywają czynniki środowiskowe. Ale ogólnie to nasze geny kodują możliwości metaboliczne i one decydują o tym, czy organizm kwalifikuje daną substancję jako przydatną, jako nieprzydatną, czy też jako trującą. Tak, jeżeli substancja jest przydatna, możemy ją przetworzyć, możemy ją wbudować i wykorzystać. Jak jest nieprzydatna, dobrze by było ją wydalić. Czy nam się uda? Nie wiadomo, jak nam się nie uda. Może być odkładana czy gromadzona w komórkach, no na przykład choroby spichrzeniowe, prawda, na tym polegają, że metabolizm nie zachodzi dobrze, coś gromadzi się w komórkach. No i takie wszystkie substancje powinny być albo zużyte, albo przetworzone i wydalone. I każdy z nas ma różny potencjał robienia tegoż. Mamy też no nie tylko różne uwarunkowania tego metabolizmu pod kątem tego, co trawimy, ale i pod kątem tego, ile i jak szybko. Tak? I to jest ta podstawowa przemiana materii, o której mówi nam medycyna zachodnia, to wszystko można sobie wyliczyć, ale jednak wydaje się, że jest w tym coś więcej niż nasza masa i wzrost. I słusznie, dlatego że różne rodzaje tkanek mają różne zapotrzebowanie na energię. Tak, ktoś, kto ma taki sam wzrost i tyle samo waży, a jego ciało jest złożone głównie z mięśni, będzie miał inne zapotrzebowanie energetyczne niż osoba o takiej samej wadze, no wiadomo, innym wzroście, bo, bo jak mamy inny skład ciała, to czymś musimy się różnić, ym, która zamiast na przykład mięśni to samo ma wszystko w tłuszczu, prawda? Mięśnie są ciężkie, tłuszcz jest lżejszy, więc ktoś, kto jest ciężki, niekoniecznie jest gruby, może po prostu ma dużo mięśni. Także no, na takie rzeczy też trzeba zwracać uwagę.